Łączymy się z Krakowem.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy, nisko się kłaniam. Słuchacze i słuchawki, witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, 26 stycznia 2026 roku. Słońce wzejdzie o 7:28, a zajdzie o 16:22. Imieniny obchodzą Paula, Tytus i Polikarp. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień transplantacji. Motto na dziś: człowiek jest nieustannym stawaniem się. Ksiądz Józef Tischner. 674. wydanie codziennika motywacyjnego. Proszę usiąść wygodnie, zapiąć pasy i zaczynamy nowy tydzień. Dzisiaj kontynuujemy temat ograniczających i budujących przekonań. Temat z piątku. Ten temat został wywołany do tablicy przez Was. Na początku krótka informacja dla wszystkich tych, którzy być może nie mają ochoty. Ten codziennik jest wprowadzeniem do pewnego warsztatu, który odbędzie się 9 lutego 2026 roku i będzie trwał przez 10 kolejnych tygodni, więc jeśli nie masz ochoty słuchać o tym, że będzie jakiś warsztat czy coś takiego, będziemy pracować z ograniczającymi i budującymi przekonaniami, to po prostu posłuchaj innego codziennika albo zatrzymaj to nagranie. To tyle. No dobra, słuchajcie, na samym początku historia, bo ten codziennik będzie zgoła inny niż wszystkie te, które do tej pory udało mi się nagrać i powstał przez was i dzięki wam tak naprawdę i został jakby wymuszony, żeby tym się tematem zająć, bo ten temat jest naprawdę ważki. Ograniczające i budujące przekonania. Ktoś, kto jest w jakikolwiek sposób w rozwojowej bańce, nie ma takiego bata, żeby się nie natknął na takie stwierdzenie. Ograniczające albo budujące przekonanie. Ale na początku pewna historia. 8 lat temu w tym przedpandemicznym świecie ja prowadziłem cykl takich szkoleń, które nazywały się Architektura Przekonań. To były krótkie, dwudniowe spotkania po 6 godzin, w którym rozbrajaliśmy ograniczające przekonania i w którym też zbroiliśmy przekonania, które są budujące. To było całkiem inne podejście do wszystkich tych patentów i skilli, które mówią nam, jak pracować z ograniczającymi albo jak budować wspierające przekonania. I to było coś, co trwało przez kilka edycji. Były w Poznaniu, były w Krakowie, były we Wrocławiu, były w Gdańsku. Ale niestety ja uważam, że jak się coś zgra czasem, to nie należy tego kontynuować. I tak było też tym razem. Ten projekt leżał w mojej szufladzie przez 7 długich lat, aż do pewnego październikowego weekendu w ubiegłym roku. Bardzo często w moim życiu zdarza się tak, że jakieś sprawy zaczynają mieć kumulację w bardzo krótkim czasie, w bardzo krótkim zasobie czasu. Na przykład coś się zdarza w poniedziałek i rośnie przez cały tydzień.
I ja już przestałem to rozkminiać i się zastanawiać, jak to działa, dlaczego to tak działa, z jakiego powodu i tak dalej. Nie chce mi się, a zresztą mam za mały rozumek na to, żeby to rozkminiać. Ale co się wydarzyło rzeczonego października? W przeciągu jednego tygodnia, w drugim tygodniu października, dostałem ponad setkę maili na temat ograniczających i budujących przekonań. Były to maile od ludzi, którzy się nie znają, którzy mieszkają w różnych rejonach świata. Mało tego, ja uwielbiam dostawać maile. Zresztą ostatnio mnie one przygniotły zbytnio, ale wydarzyło się też takich parę zdarzeń, które dały mi naprawdę mocno do myślenia. Były to spotkania z wami w różnych galeriach, we Wrocławiu, w Warszawie, w różnych miejscach Krakowa, gdzie randomowi ludzie, których ja tak naprawdę nie znam, no bo widzimy się często, gęsto po raz pierwszy, podchodzili do mnie, zaczepiali i pytali o ograniczające albo wspierające przekonania. Jakie budować, jak je eliminować i tak dalej, i tak dalej. No i nie byłoby w tym nic dziwnego, jak to zaczęło narastać na sile, przyrastać na sile, jak to się poprawnie mówi. A mianowicie coraz więcej informacji i zapytań o przekonanie, o przekonanie. I wtedy zaklikał mi taki pomysł, a co by było, kiedy by nagrać to całe szkolenie, które miało miejsce 8 lat temu, i te szkolenie po prostu mieć jako produkt, jako jakiś kurs, webinar, nie wiem, jako coś, co pozwala ludziom pracować z tymże. I minęły długie, długie tygodnie i na początku grudnia sytuacja się powtórzyła, praktycznie w analogiczny sposób. Ja spotykałem jakichś ludzi, jeździłem gdzieś po Polsce, miałem jakieś wyjazdy, jakieś spotkania, jakichś studentów, różne dziwne rzeczy. I znowu nastąpiła w przeciągu jednego tygodnia niesamowita kumulacja. Łysy ograniczające przekonania, łysy budujące przekonania. Ja mówię, powiedziałem wtedy, dobra, robimy. A więc jak wymyśliłem, tak też zrobiłem i nagrałem. Ale posłuchaj bardzo uważnie, bo ten codziennik da ci wyobrażenie, czym są, a czym nie są i jak działają ograniczające przekonania i może to będzie przyczynek do tego, że dołączysz do naszej grupy od 9 lutego, żeby owe przekonania budować i eliminować zarazem. Zauważ jedną rzecz. My żyjemy w świecie, w który w dużej mierze sami sobie zbudowaliśmy. Nie z cegieł, nie z jakichś tam płyt betonowych, tylko z przekonań. I co ważne, większość z nich nigdy nie była przez nas świadomie wybrana. Dziś chciałbym Ci dać jeden konkretny patent, jedno narzędzie, które pozwoli Ci sprawdzić, czy jakieś przekonanie jest faktycznie Twoje, bo to jest naprawdę bardzo ważne, czy tylko zostało Ci wrzucone, a Ty w to uwierzyłeś, uwierzyłaś. Zobacz, jak działa mechanizm przekonań. O tym już było, ale posłuchaj bardzo uważnie, bo to naprawdę ważkie. Przekonania to takie skróty myślowe. Umysł nasz ludzki uwielbia skróty, bo one oszczędzają energię. One oszczędzają wydatek zaangażowania, jakiejś energii, wszystkiego tego, co my musimy wydatkować, żeby coś zrobić. Kiedy coś się wydarza kilka razy, albo raz, ale bardzo mocno, umysł zapamiętuje i mówi: dobrze, zapamiętam to jako zasadę.
I od tej pory już nie ma analizy. Nie ma analizy każdej sytuacji od nowa, jakby metodycznie, tylko działa z automatu. Problem zaczyna się wtedy, kiedy zmieniła się sytuacja, kiedy ty jesteś inną osobą, albo to przekonanie, które zostało wybudowane przez twój umysł, jest stare. No oczywiście nie mylić z każdym przekonaniem, no bo są takie przekonania, z którymi się nie dyskutuje. Na przykład to, że nie powinniśmy jako ludzie dotykać gołą dłonią rozgrzanego do czerwoności stalowego prętu, no bo się sparzymy. To nie jest przekonanie, to jest wiedza, ale często są przekonania, które zostały wybudowane na podstawie jednego doświadczenia, albo dwóch, trzech, albo czegoś, gdzie zadziałała bardzo wysoka emocja i to było nawet 10, 20, 30, 50 lat temu, a my przez całe życie dajemy temu swoją całą uwagę i wiarę i to nas zatrzymuje. Problem naprawdę zaczyna się wtedy, kiedy zmienia się sytuacja. My jesteśmy dużo dalej w swoim życiu niż wtedy. Mamy większe doświadczenie, mamy inny światopogląd często. Często wiele w naszym ekosystemie się zmieniło, a przekonanie zostało jako stare. Dobra, to bardzo prosty skill. Teraz konkretnie. Weź sobie jedno zdanie, które cię w czymś ogranicza. Nie wiem, jakie ono może być. Podam przykłady. Ja się do tego nie nadaję, to nie dla mnie, ja już tak mam, zawsze tak było, inni mają lepiej, nie dam rady, nie podołam, nie będę i tak dalej. Wybierz sobie jedno. Jestem przekonany w 100%, że masz ich kilkanaście przynajmniej. I zadaj sobie jedno pytanie. Na podstawie czego to wiem? Na podstawie czego? Nie dlaczego tak czuję i nie co powiedzą inni, tylko na jakiej podstawie, jakich konkretnych doświadczeń, na podstawie jakichże uznałem albo uznałam to za prawdę. I teraz bardzo ważne. Kolejne pytanie pomocnicze. Ile tych doświadczeń było naprawdę? Czy dotyczą one ciebie dziś, czy ciebie, ale na przykład 5, 6, 10, 20, 50 lat wstecz? Czy znasz, kolejne pytanie, chociaż jedną osobę, dla której to przekonanie nie jest prawdziwe? W tym momencie bardzo często dzieje się coś kluczowego. My to w psychologii NLP nazywamy rozszczelnianiem. To przekonanie zaczyna się rozszczelniać. Zauważ, przekonania działają jak skrypty, jak automat, jak jakiś bardzo dobrze znany i wypracowany mechanizm. I w momencie, one działają dobrze w momencie, kiedy my nie dajemy temu całej swojej uwagi. Ot po prostu będziesz pracowała tu i tu, albo nie nadajesz się do takiej pracy, okej, nie nadaje się, dobra, nara. Koniec, nie ma analizy, nie ma rozkminiania. Rozszczelnianie tego przekonania zaczyna się wtedy, kiedy zaczynasz sobie zadawać owe pytanie, ile tych doświadczeń było naprawdę, że z jakiego powodu ty się nie nadajesz do czegoś albo do tego, albo dlaczego cię ogranicza to i tamto, albo z jakiego powodu masz nie zarabiać tyle i tyle pieniędzy? Czego one dotyczą? Albo dlaczego masz mieć niską samoocenę, a nie wysoką i dobre mniemanie o sobie? Ile tych doświadczeń było? Czy one dotyczą ciebie teraz czy sprzed lat? Czy chociaż jedna osoba w twoim ekosystemie nie uznaje tego za fakt? Rozszczelnianie. Bo my, zadając sobie te pytania, zaczynamy się przyglądać temu wyzwaniu, temu problematowi, temu przekonaniu i zaczynamy analizować. I to już jest całkiem inny model działania w naszym umyśle niż ten, który powodował automatyczne odpalanie tego skryptu. Studenci często pytają, dlaczego to działa. Zobacz, większość przekonań, większość i negatywnych, czyli ograniczających, i budujących, powstała w jakichś emocjach. Była to emocja na przykład bardzo niska. Coś się wydarzyło, coś nie pyknęło, coś się zawaliło, coś działa, to wszystko eksplodowało. Umysł to zapamiętał. Albo wręcz odwrotnie. Zdarzyło się coś, gdzie coś pyknęło, zadziałało, coś przyszło do ciebie fantastycznego i pojawiła się euforia, szczęście, wszystko to zaczęło buzować. Umysł również to zapamiętał. Została utrwalona przez powtarzanie, to drugi patent. To bo my jako ludzie mamy zdolność do powtarzania pewnych procesów w naszym życiu. Niestety albo stety, bo to na dwoje babka wróżyła, jak to mówią. Wyniki eksperymentów w naszym życiu jednoznacznie nie muszą mieć takich samych wyników. Ten sam eksperyment przeprowadzony wielokrotnie z pewnymi modyfikacjami po drodze może przynieść zupełnie różne rezultaty. Ale my jako ludzie utrwalamy przez powtarzanie. Więc jeśli ktoś uwierzył i powtarza owe ograniczające przekonanie, czyli nie chcę, nie mogę, nie uda się, ręce do góry, nara, to jest powtarzanie tego samego schematu i nie rusza w dany proces, nie rusza w dane coś tam, co jest przed nim, co jest jego jakby chcieństwem, ale przekonanko go zatrzymuje. I dokładnie to samo dotyczy pozytywnych, budujących przekonań. Raz wyszło, drugi, trzeci, podaj 30 powodów, dlaczego ma nie wyjść 50 i 62. Jedno i drugie przekonanie może być utrwalone. Jedno i drugie może działać dla ciebie, dla dobrostanu. Nawet ograniczające przekonania czasem działają dla naszego dobrostanu, ale o tym powiem ci w architekturze. No, będzie naprawdę się działo. I trzecia odpowiedź, dlaczego to działa? Dlaczego działa ograniczające albo budujące przekonanie? Wiesz dlaczego? Bo nigdy nie zostało logicznie sprawdzone. I to ograniczające, tak samo jak i te budujące. Zobacz, W większości przypadków ograniczające przekonania to są jakieś imaginacje, jakieś dawanie naszej wiary w cudze osądy, w 2, 3, 5 niepowodzeń, które zostały przeprowadzone tak samo. Ale nigdy nie zastanowiłeś i nie zastanowiłaś się, jak to logicznie wytłumaczyć, z jakiego powodu tak się wydarzyło. No bo jakby tak było, to twoja logika i zdolność do racjonalnego myślenia pokazałaby ci błędy, które zostały popełnione w tym procesie, a te błędy, no nie trzeba być wybitnym naukowcem, żeby skumać, żeby proces zakończył się inaczej, należy wyeliminować pewne błędy, które doprowadziły do porażki. I dokładnie analogicznie tak samo jest w przypadku przekonania budującego, bo budujące przekonanie powstaje na identycznej zasadzie jak ograniczające, ale też w wielu przypadkach, jakbyśmy się przyjrzeli tym naszym budującym przekonaniom bardzo blisko i zaczęli to rozkminiać, to doszlibyśmy do wniosku, że to nie ma prawa działać, że to nie ma sensu, że to w ogóle od razu zamieniamy budujące w ograniczające. Zobacz, kiedy zaczynasz je badać, wszystkie te przekonania, i ograniczające, i budujące, umysł przestaje traktować je jako fakt, bo jest zmierzone, zważone, zobaczone, a zaczyna widzieć jedne i drugie jako interpretację. Tym zajmuje się coaching, tym zajmuje się NLP, tym zajmuje się po części psychologia. My interpretujemy jako ludzie na podstawie doświadczeń, wiedzy, zachowań itd., itd. A wiesz co? Jest jedna bardzo ważna rzecz w tej całej zabawie z przekonaniami. Jeśli przekonania to interpretacje, więc jeśli mówimy o ograniczających, to wiesz, że każdą interpretację można podać na wiele sposobów, ale można ją też zmienić. No dobrze, łysy, ale cały czas tylko ograniczające przekonania. Ja zawsze daję podczas architektury przekonań więcej czasu ograniczającym przekonaniom, dlatego że one są jakby na porządku dziennym w ludzkim życiu. Większość ludzi nie szuka rozwiązań, jak wybudować budujące, tylko jak się pozbyć ograniczających. Z jednej strony to fajne, bo pozwala nam sprzątnąć przedpole. Tylko sztuka polega na tym, żeby tego przedpola i tego całego naszego żyćka i tej drogi do przyszłości znowu za chwilę nie zabałaganić sobie ograniczającymi przekonaniami. Dobrze, wspólny mianownik ludzi, którzy coś zrobili. Znasz to? Jest jedna ważna obserwacja, ja ją mam od wielu, wielu lat. Ludzie, którzy osiągnęli coś wartościowego, Coś zrobili w życiu, coś im wyszło, zadziałało, pyknęło. W wielu, naprawdę wielu przypadkach, nie w 100, ale w wielu, nie mieli jakiegoś magicznie łatwiejszego życia niż większość ludzi. No, może tak było troszeczkę, ale no nie do końca. Ale mieli jedno wspólne przekonanie. Jedno. Jestem w stanie się nauczyć, albo jestem w stanie znaleźć sposób, albo mogę popełniać błędy i iść dalej. I jeżeli je zauważę, to je zmienię, wyeliminuję. Zobacz, to nie była pewność sukcesu. W każdym z tych ludzi być może były jakieś oczekiwania i wizja tegoż, ale na pewno nie 100% pewności. Ale była zgoda na jedno. Na proces, na drogę, na to, że być może nie będzie łatwo, ale to jest moim celem i w tę stronę zmierzam. I dokładnie takie przekonania można budować. Świadomie, systemowo, krok po kroku. Naprawdę one działają. Większość ludzi, ja mam takie wrażenie, żyje w takim mentalnym domu, który został zbudowany przez przypadek. Wiesz, ktoś coś powiedział, coś się udało, tutaj coś zabolało, tu było fajnie, tu coś nie wyszło, tutaj się udało coś spektakularnie. I tak powstała taka konstrukcja, w której ludzie próbują żyć. Ale przecież przekonania można projektować, tak jak architekt projektuje ogród czy tam budynek jakiś. Można je zrozumieć, to jest raz, można je zmieniać, można je wzmacniać, prawda? I właśnie na tym polega praca z przekonaniami. Nie nad tępym odklepywaniem, że o, już nie będę tego robił, robiła, albo już nie będę coś tam. Zauważ, przekonania ograniczające zawsze rodzą się z braku, z braku czegoś. My wolimy być w energii braku często i stosować ograniczające przekonania, być w energii niedoboru, no bo ono nas zwalnia ze wszystkiego. W momencie, kiedy powiesz sobie, dobra, nie nadaję się do tej pracy, albo do tamtej pracy, albo dobra, zarabiają tyle pieniędzy, to zarabiają złodzieje, prostytutki, ktoś jeszcze, to nie ja. O, ja nie będę. No to natychmiast, zobacz, po kilku sekundach masz usprawiedliwienie, z jakiego powodu ty tego nie robisz. Bez względu na to, czego to dotyczy, czy zarabiania pieniędzy, nie wiem, napisania książki, budowy domu, nie wiem, czegokolwiek innego. Kumasz, zobacz, jakie to jest proste. Bardzo szybko odpalamy jakąś tam myśl i mamy L4, żeby nie robić, niż ruszyć w dany proces. W architekturze przekonań będziemy rozwijali właśnie sposób myślenia jako praktykę dostosowania codziennie. Wiesz, dawanie swojej uwagi, interpretacja, filtrowanie rzeczywistości, retoryka to są takie fundamenty budowania przekonań wspierających i tych, które mogą być przekonaniami rujnującymi, czyli ograniczającymi. No dobra, ale powiedziałeś, Łysy, że kiedyś powiesz na temat, dlaczego nieraz ograniczające przekonanie może być dobre dla nas. Powiem teraz, nie powiem, znaczy powiem to też w architekturze przekonań, żeby nie było, ale powiem to również teraz. Zobacz, My często zbudujemy sobie wyobrażenie o czymś, co na nasze tu i teraz, na nasze miejsce i czas, w którym się znajdujemy, że coś będzie petarda, że coś będzie fenomenalnie działało dla naszego dobrostanu. Na przykład jakaś inwestycja w coś, w jakieś, nie wiem, dziwne rzeczy. Dajemy się uwieść czemuś, że jak się przeprowadzimy na przykład do 689-metrowego apartamentu w centrum Warszawy, to będzie nam lepiej. Pomimo tego, że to będzie drogo, to będzie nam przybywało. Mamy takie wyobrażenie, które jest no niby wspierającym przekonaniem, bo my dążymy do czegoś, ale jakby logika całego naszego zachowania mówi, że no kurde, nie będzie dobrze. I często jak racjonalnie się przyjrzymy temu i jak damy postrzeganie tym budującym nieraz, jak nam się wydaje, przekonaniom, one mogą być też destrukcyjne, żeby nie było, że to nie jest tak łatwo, hej ho, łysy, same przebudujące szpret z ograniczającymi, walić wszystko życie i ułani do przodu. No nie, no bo zobacz, wspomniany apartament 600 ileś metrów, bierzesz kredyt, zadłużasz się i tak dalej, bo on ci da jakiś dobrostan. No ale są też konsekwencje takiego zachowania. I często dobrym rozwiązaniem jest to, żeby to naprawdę piękne przekonanie, budujące, jak nam się wydaje, o pięknym apartamencie w centrum Warszawy na 39 piętrze za 6,5 miliona euro, 680 metrów kwadratowych, zamienić na podstawie analizy w ograniczające przekonanie, że nie chcesz, nie możesz, nie udać się i tak dalej. I to naprawdę wtedy paradoksalnie ograniczające przekonanie, które zostało przemianowane z budującego, działa dla twojego dobrostanu. Dlaczego? Bo cię ochrania przed zajebistą finansową katastrofą. No w innym przypadku, w momencie, kiedy możesz sobie na to pozwolić i to nie jest mrzonka, nie widzi mi się, a możesz sobie położyć tyle hajsu na stole i tam zamieszkać, to tak zrób. Zobacz, jest szereg jakby przekonań, które nam się wydaje, że one są budujące, one są fajne. Ale one nam się wydają, no bo my mamy jakiś idealny obraz tego, a często po analizie okazuje się, no dobrze, ale o tym też będzie w architekturze ograniczających przekonań. Ja cię chciałbym zostawić z jednym pytaniem i z zaproszeniem. Zobacz, weź sobie ze swojej głowy, z całego ekosystemu, z całego swojego bycia, jestestwa, w którym jesteś, jedno przekonanie, które twoim zdaniem cię ogranicza.
I zadaj mu pytanie, na podstawie czego ja to wiem? Na jakiej podstawie ja to wiem? Skąd to do mnie przyszło? Skąd ja to wiem? Skąd ja mam takie przekonanie? I zobacz, co się stanie. Bo wiesz, zamiast wierzyć, możemy zrozumieć. I zrób sobie jeszcze jedno ćwiczenie na zakończenie, żebyś zobaczyła albo zobaczył, jak może spektakularnie działać, spektakularnie w ultrakrótkim czasie. I wiesz, że na tym kanale nie ma propagowania szarlatanerki ani tym podobnych rzeczy. Pewne wyobrażenie o tym, że nie masz ograniczającego przekonania. Spójrz, ostatnia opowieść w tym podcaście, obiecuję wszystkim znudzonym. Zauważ, my mamy często ograniczające przekonania, które jesteśmy w stanie z czymś się skojarzyć, czyli zobaczyć je albo usłyszeć, albo poczuć jako coś, jako obraz, jako bodziec w ciele, odczucie, jako jakieś nasze zachowanie, prawda? I teraz tak, zamknij oczy, weź kilka głębokich oddechów i wyobraź sobie na przykład ograniczające przekonanie, które twoim zdaniem jest najbardziej takie fest w twoim życiu, przez które masz tak, jak masz. I teraz wyobraź sobie owo przekonanie i zastosuj prosty numer. Możesz zrobić tak. Jeżeli widzisz obrazy, to pozbądź ten obraz kolorów, saturacji, wiesz, ostrości, zmaż je, zniszcz, spal, pomniejsz, wyrzuć. Nie, to było już setki razy na tym kanale. Naprawdę pozamiataj to tak, jakbyś miał krzesło, które cię denerwuje i po raz 1 286 uderzyło cię w mały palec i powiedziesz, dobra, i teraz cię spalę. I łamiesz to krzesło, wrzucasz do pieca i ono się spala i go nie ma. To tak samo zrób z tym przekonaniem. Weź je, wymaż, zniszcz, możesz sobie wyobrazić, co tylko chcesz. Możesz je spalić, zniszczyć, odbarwić, wyprać, zakopać, co chcesz. Chodzi o to, żeby nadać jakiejś destrukcji wyobrażeniu, tego przekonaniu. Jeśli masz zaś niemożliwość widzenia obrazów, bo po prostu ich nie widzisz, jak zamkniesz oczy, są tacy ludzie, to przypomnij sobie, w którym miejscu w twoim ciele, jak to się wydarza, albo przychodzi do ciebie, w którym miejscu to kotwiczy i postaraj się przywołać ten stan. I teraz, jak będziesz miał albo miała ten stan, oddychaj w sposób taki, jakbyś kierowała sobie albo kierował powietrze w to miejsce i wyobrażał i wyobrażała sobie albo opowiadał, opowiadała, że każdy twój oddech to rozpuszcza. To odchodzi, to znika, tego nie ma. Oddech naprawdę robi dużą robotę. I jak to zrobisz, jak zniszczysz ten obraz albo te wszystkie odczucia wyeliminujesz, nie otwieraj oczu. Weź kilka głębokich oddechów i teraz uwaga, zabawa z podświadomością i z wizualizacją. Wyobraź sobie, że nie ma tego, co było tym ograniczającym przekonaniem, że nie ma. Że dopóki masz zamknięte oczy i jesteś w tym stanie, w jakim jesteś, nie istnieje to ograniczające przekonanie. Naprawdę jego nie ma. I oddychaj spokojnie i posiedź w tym stanie 2-3 minuty i otwórz oczy.
I zauważ, co się wydarzyło z twoim umysłem, z jasnością i z twoim ciałem. Działa zawsze. Kto nie działa, niech do mnie napisze. mediteusz@gmail.com albo najlepiej nlp@mediteusz.pl. Z prostego powodu mam już tyle maili, że to jest jakiś matrix. A więc dziewczynki i chłopcy, 9 lutego bieżącego roku startuje Architektura Przekonań. Będzie w takim samym modelu, jak był projekt Życie, czyli raz w tygodniu będą przychodziły MP3 na adres e-mail podany przy zapisach. Jest tylko 255 miejsc jak zawsze, bo informatyk mnie zabije. Przez kolejnych 10 tygodni, raz w tygodniu dostajemy jak pracować, co robić, dostajemy patenty, narzędzia, skille. Będzie też kilka PDF-ów podczas tego całego turnusu, że tak się wyrażę, od 9 lutego do 12 kwietnia. Wszystko dostajemy na e-mail. Będą dwa live'y. Live inauguracyjny pierwszy, który odbędzie się w drugim tygodniu po starcie architektury przekonań i live kończący. Te live'y są po to, żebym miał informację od was, z czym chcemy pracować, bo to ważne, tak będzie można poprowadzić program. No bo wiadomo, on jest online, czyli nie mamy kontaktu face to face. A kończący będzie podsumowujący. Więc zapraszam serdecznie, link w opisie, Architektura Przekonań, 9 luty, 14 kwietnia, 10 tygodni, w tym dwa live'y. Bawimy się i eliminujemy przekonania. I to będzie taka sama petarda, to jest wasza opinia, nie moja, jaką był projekt Życie. Ja na temat projektu Życie rozmawiałem już chyba setki razy, że ludziom zaczęło klikać, że zaczęło im się udawać. I nie chodzi o to, żebym ja reklamował swoje umiejętności, zdolności czy cokolwiek innego, bo to nie o to chodzi. Po drugiej stronie jest ludzkie żyćko, które w bardzo prosty sposób, bez szarlatanerki, bez jakiegoś w ogóle strasznego napinania można zmienić. Oczywiście jest praca, bo tutaj nie ma magii, nie ma magicznej różdżki czarodziejskich albo cedowania, że ktoś coś za ciebie zrobi. Ale zdasz sobie sprawę, że tak naprawdę ograniczające przekonania i budujące nie należą do rybek neonek, do gekonów albo do małp, które tam gdzieś biegają, tylko do nas ludzi. A to bierze się stąd, że stety albo niestety mamy zdolność twórczego myślenia. I to jest błogosławieństwo i przekleństwo zarazem. Zapraszam na architekturę przekonań. 9 lutego, 14 kwietnia. Link w opisie. Tylko 255 miejsc i ani jednego więcej, bo mnie informatyk ukrzyżuje. A teraz kawowiczom chciałbym podziękować. Do samej ziemi ukłony zasyłam. Jesteście najlepsi na świecie. Wiecie dlaczego, za co i po co. Tak będę mówił. Już mam taką regułkę. Słuchajcie, dużo nowości się dzieje. Wiecie, ja przeryłem prawie przez wszystkie maile. Myślę, że do wtorku, środy już będę na zero, że tak powiem, z mailami. Odpowiadam wszystkim, naprawdę, nieraz się gęsto tłumacząc za firmy kurierskie albo za różnej maści przewoźników.
Nie ma tam dramatu jakiegoś i było parę informacji, że ktoś nie dostał książek z jakiegoś tam powodu. My dosyłamy natychmiast te książki, bo dla nas książki, które wydajemy, są naprawdę wartościowe i wydajemy je tylko dlatego, żeby jak najwięcej osób mogło je wziąć, przeczytać i z tejże wiedzy skorzystać. I jeszcze jest kilka naprawdę ciekawych, ja to się nawet nie chcę mówić, nie to żebym zapeszał, ale słuchajcie, no zmienia się coś na grubo. Będzie naprawdę fantastycznie za chwilę. Będą fajne aktywności na YouTubie z cudownymi ludźmi, z specjalistami. O, ale będzie się działo, to naprawdę. No i tradycyjnie dobranoc zostaje. Zostają dobrostany, zostają rozmowy o reiki. Zostaje naprawdę wiele, wiele, wiele ciekawych, naprawdę cudownych aktywności. I chciałbym wam raz jeszcze podziękować za to, że jesteście tacy, jacy jesteście. Że jesteście, że subskrybujecie, że piszecie, że czasem rzucacie focha, jak czegoś nie ma. Super. O, zresztą tak jak ostatnio. Nie ma codziennika na Spotify? Nie ma. Ale za to jest na YouTubie. I nikt się za to zbytnio nie obraził. Architektura przekonań, 9 lutego, 14 czy tam 16, już nie pamiętam, kwietnia. Zapraszam, zapisy w opisie, tylko 255 miejsc. Wszystkiego dobrego, słyszymy się dziś o 21:30 w dobrej nocy. Na razie.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.